Gość poranka. Zaprasza Piotr Czaplicki.
Dzień dobry, witamy w ten piękny poranek piątkowy. Do studia zaprosiłem dzisiaj prezydenta Ciechanowa, pana Krzysztofa Kosińskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy K R D P, K R D P, a w szczególności ciechanowską młodzież w dzień Wagarowicza.
Mamy nadzieję, że pan prezydent będzie dobrym przykładem i dzisiaj wagarów sobie nie zrobi.
Dzisiaj od samego rana w pracy, a teraz na zaproszenie Państwa w Radiu K R D P.
Bardzo nam miło, że przyjął pan zaproszenie. Chciałbym na początek poruszyć taki temat. sto dni prezydenta minęło już jakiś czas temu. Udzielił pan wywiadu w, w dziennikarzowi Gazety Wyborczej. I tu jest bardzo ciekawa konkluzja na koniec, bo tutaj zapytany został pan, jak uniknąć tworzenia nowych układów, skoro nawet sądy twierdzą, że nie da się tego zrobić. I no tutaj odpowiedź pana brzmiała tak, że współpracownikom wysoko stawiać poprzeczkę, przyjmować do pracy tylko ludzi z wysokimi kompetencjami, bez politycznych wskazań, nie prowadzić polity- nie, pro- nie wprowadzać polityki do działań samorządowej. I tutaj bardzo ważne zdanie pada do tego transparentność. I o tą transparentność chciałem zapytać, jakie działania pan mm, zrobił w tym kierunku, żeby ta przejrzystość pana działań była większa?
No, jeśli chodzi o samo funkcjonowanie urzędu, to trzeba od razu zaznaczyć, że już w pierwszych dniach te wszystkie informacje, które gdzieś tam bardzo mocno były schowane w szafach, wyszły na jaw. Na przykład takim sztandarowym przykładem jest to, że na miasto została nałożona kara ponad czterech milionów złotych za źle przeprowadzony przetarg na, związany z pętlą miejską. No i tego opinia publiczna w Ciechanowie niestety nie wiedziała. Dopiero dowiedziała się, kiedy objąłem urząd prezydenta miasta i tego typu przypadków było więcej. No do tego chcę, żeby te moje działania były osobiste, transparentne jak najbardziej, stąd też publikacja spotkań publicznie w, na, w kalendarzu na stronie internetowej Urzędu Miasta, tak żeby każdy wiedział, co danego dnia robi prezydent, w jakich wydarzeniach uczestniczy, z kim się spotyka i myślę, że to też jest dobry przykład, za którym już teraz widzę, że także idą inni samorządowcy z innych miast.
Tak, tak, widać coraz więcej, że kalendarze się pojawia na stronach różnych gmin, ale jest też bardzo, myślę, że taki ważny krok wprowadzenie rejestru umów, ponieważ tutaj widzimy, z kim pan prezydent się spotyka, ale nie widzimy, jakie są owoce tych spotkań.
Jeśli chodzi o ten postulat, który jest związany z takim rejestrem umów zawieranych przez Urząd Miasta, to rzeczywiście planujemy też wprowadzić tego typu krok i on będzie wiązany, związany z modernizacją całej strony internetowej Biuletynu Informacji Publicznej, jeśli chodzi o Urząd Miasta Ciechanowa, a to jest duży koszt dla miasta, jeśli chodzi o modernizację tej strony internetowej, więc będziemy przygotowywać się do tego, żeby w planie budżetowym na dwa tysiące szesnasty rok tego typu działanie zaplanować i też zrealizować ten postulat transparentności, jeśli chodzi o zawierane umowy.
Myślę, że będzie bardzo potrzebny i przyda się po prostu naszym mieszkańcom, będą mogli wszystko wiedzieć, Co się dzieje. Tu jeszcze co do polityki informacyjnej, to zdecydował pan, że jednak gazeta samorządowa zostanie wydawana. Ja tutaj dotarłem do takiego czasopisma, gdzie, gdzie pani Dorota Głowacka i Adam Ploszak, czyli specjaliści w tym temacie, napisali artykuł Wydawanie gazet przez jednostki samorządowe te samorządu terytorialnego. Wątpliwości konstytucyjne są, się pojawiają. I tutaj w konkluzjach na przykład jest zawarte takie zdanie, że praktyka wydawania gazet przez jednostki samorządu terytorialnego jest postrzegana jako, jest postrzegana jako jedno z podstawowych zagrożeń dla wolności słowa. Także no, są duże wątpliwości co do wydawania tych gazet. Dlaczego pan podjął taką decyzję?
Ja Ja sam miałem wątpliwości co do tego typu działań, kiedy obejmowałem urząd prezydenta i chciałem to ograniczyć do elektronicznej wersji informacji przekazywanej mieszkańcom. Natomiast pojawiło się dużo postulatów ze strony starszych mieszkańców Ciechanowa, że oni jednak mile widzieliby tego rodzaju gazetę i te informacje muszą docierać w jakiś sposób do mieszkańców. Nie można liczyć tylko na media, które są obecne na tym rynku ciechanowskim, ale też z takimi podstawowymi komunikatami, z którymi te lokalne gazety niekoniecznie muszą się zmieścić, trzeba do mieszkańców docierać. Stąd też zmiana formuły wydawania gazety samorządowej i też znaczne obcięcie kosztów wydawania tej gazety, bo w stosunku do poprzedniego roku to jest sto dziesięć tysięcy złotych rocznie taniej, więc naprawdę dosyć solidne cięcie, jeśli chodzi o koszty.
Rozumiem, ale jeżeli gazety będą się starać i pan prezydent uzna, że jednak rynek medialny jest na tyle rozbudowany, że wszystkie informacje docierają, to zrezygnuje z tej gazety.
Nie jestem tutaj, sam podkreślałem to, że nie jestem tutaj zwolennikiem tego rodzaju działań, więc jeśli to się nie będzie sprawdzało i ta komunikacja i przekaz informacyjny ze strony Urzędu Miasta, jeśli chodzi o najważniejsze kluczowe informacje przez lokalne media, będzie skuteczny, to na pewno nie będę się przy tym postulacie upierał.
Rozumiem. I teraz jeszcze kolejny temat, e-tornistry. Tutaj projekt pilotażowy zostanie wprowadzony prawdopodobnie, jeżeli konsultacje odbędą się z, i pozytywny rezultat będzie tych konsultacji w gimnazjum numer cztery w Ciechanowie. Był pan na spotkaniu w Starostwie Powiatowym w Płocku właśnie z przedstawicielami tej, tej platformy e-tornister. I jakie są tutaj plusy, a jakie są minusy tego, tego rozwiązania?
No, przede wszystkim trzeba zaznaczyć, że chcemy wprowadzić program pilotażowy tylko dla jednego gimnazjum, gimnazjum numer cztery. Ono zostało wybrane z tego powodu, że w ostatnich trzech latach tamte egzaminy gimnazjalne były najlepsze ich wyniki. No, chcemy wprowadzenia tego pro- programu dla pierwszoklasistów, stąd też w najbliższy wtorek moje spotkanie z rodzicami pierwszych klas uczniów pierwszych klas gimnazjum numer cztery i przedstawimy, jak ten program wygląda, o co chodzi. Tak naprawdę program polega na tym, że wszystkie podręczniki, książki, lektury będą dostępne w jednym urządzeniu, w tablecie. I wówczas uczeń nie będzie musiał tych wszystkich podręczników nosić do szkoły, tylko będzie miał je dostępne w jednym urządzeniu. Odpadają koszty po stronie rodziców zakupu książek, lektur, podręczników, ćwiczeń. I do tego myślę, że bardzo ciekawa rzecz, bo ten, to urządzenie, ten tablet będzie dostępny dla dzieci, dla uczniów i w szkole, i w domu. No i do tego będzie miał bezpieczny, nielimitowany, bezpłatny internet, więc myślę, że to też jest ciekawostka.
Właśnie obawiam się, ja tylko obawiam się, że za wcześnie o tym mówimy, ponieważ dzieci już zapalą się do tego pomysłu, natomiast no, rodzice muszą rozważyć to i czy na pewno dobrze wprowadzać taki program w połowie, w środku jakoś roku, także czy nie od września lepiej by było.
O tyle O tyle właśnie myślę, że to jest lepszy czas na wprowadzenie, bo jeśli wprowadzać go od września, no to wówczas albo decydujemy się na wszystkie podręczniki, na zakup po stronie rodziców, albo też idziemy już od razu w to urządzenie. I to jest taki rzucenie tych młodych ludzi na głęboką wodę. A teraz wszystkie dzieci, wszyscy uczniowie mają już te podręczniki, ćwiczenia, lektury zakupione, a to urządzenie jest jak gdyby dodatkiem i pokazaniem, że można tą edukację prowadzić w inny sposób i nikt nie będzie podręczników już teraz zabierał. Co jest ciekawe, prywatni partnerzy tego programu, czyli Plus, L G i P Z U, chcą wprowadzić ten program pilotażowo w pierwszych trzech miesiącach za darmo dla uczniów ciechanowskich szkół, w tym przypadku pierwszoklasistów z gimnazjum numer cztery, więc myślę, że warto przynajmniej spróbować tego rodzaju programu.
Rozumiem, ewentualnie później koszty to będzie pięćdziesiąt tysięcy dla gminy miejskiej.
Zgadza się.
Czas dobiega końca. Panie prezydencie, życzę miłego dnia pierwszego wiosny, czy też przełomowego między zimą a wiosną. No i tutaj jeszcze wyjątkowo będzie zaćmienie słońca, także życzę miłego dnia. Dziękuję za wizytę w studiu. Moim i państwa gościem był prezydent Ciechanowa Krzysztof Kosiński.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję, do widzenia.
Gość poranka.